Jak widać, auto nawet trochę jedzie. Tło się przesuwa, jak to mawia klasyk, nie jedziemy na lawecie. No co, chmura dymu jest za nami. Może nie jakaś tam straszna wielka, ale jest. Biegi mamy póki co wszystkie, klima działa aż miło, a tak w ogóle to jedziemy odciągnąć czynnik klimatyzacji, ponieważ nie uśmiecha mi się płacić za cały gaz, który trzeba będzie tutaj z powrotem nabić, skoro mam kolegę, który może mi ten czynnik odciągnąć, że tak powiem, zmagazynować, no i później z powrotem wpuścić mi do układu, gdy już będzie silnik przeszczepiony na ten właściwy. Kurczę, powiem szczerze, że im dłużej jadę i temperaturę, o proszę bardzo, złapał teraz, to tak jakby kopcił trochę mniej. Co jednak nie zmienia faktu, że to już jest, to już jest agonia tego silnika. A, tak, mam też już wypalone adaptery. Jeszcze muszę sobie powiercić dziury. Tutaj mam wzór. O. To jest mój wzór, aby można było zamontować alternator, pompę wspomagania w inne miejsca. No i tak, mamy już osłonę, pokrywę, znaczy się mamy już przyciętą. Ja zawsze układam sobie ją w ten sposób. Wtedy tutaj podchodzę szlifierką i z tej strony ładnie na równo obcinam. To są takie, wiadomo, zadry, ten plastik się topi. Zaraz to sobie wezmę pilniczka, ładnie to wszystko poprawię.
I tutaj jeszcze można troszeczkę tego noska obciąć. Można, nie trzeba. Yy, ogólnie separator odmy zostanie przerobiony, będzie wyjście na prosto do kasztanka. Yy, no i to tyle. No, to jest akurat zbędny element. Także, także nie taki diabeł straszny, jak go malują. I mamy elegancką osłonę przerobioną. Pokrywę, przepraszam. Zaraz założę nową uszczelkę i zakładam z powrotem na silnik. No i mamy takie krótkie podsumowanie z rozbiórki tego silnika. I powiem szczerze, że nie wiem, co tu się tak naprawdę zadziało. Moja teoria z pękniętym tłokiem legła w gruzach, ponieważ tutaj poza śladami odbitych zaworów na tłoku nic tak naprawdę więcej nie widzę. Tutaj też to tutaj jest jakiś kurczę włos. Hmm, tutaj też widać, że ten zawór jeden się odbił. Na tych, na drugim też bardzo ładnie widać, dobrze się odbił. I tutaj chyba też jest taki no, minimalny, minimalny ślad odbitego zaworu. I kurczę, no wychodzi na to, że faktycznie, faktycznie on stracił tą kompresję. Znaczy kurczę, faktycznie. Mój błąd, że nie zmierzyłem. Podpieram się tutaj tylko na tym, co mi sprzedający powiedział. Właśnie odnośnie tego braku kompresji. No tak stwierdził mechanik, który, w którym stał ten samochód na naprawę. Wiem, że były, było podejrzenie najpierw na układ paliwowy. Też sprzedający mi powiedział, że wtryskiwacze zostały oddane do sprawdzenia. Chyba nawet przeszły też regenerację, o ile dobrze pamiętam. I faktycznie wygląda to, że to było niedawno robione. Ładnie na smar ceramiczny włożone, czyściutkie. Yy, no, dałbym na wiarę, że faktycznie był jakieś tam przynajmniej sprawdzane. Być może nawet i regenerowane. Musiałbym zobaczyć, bo tam miałem to gdzieś zapisane. Yy, I kurczę, no nie wiem. Prawdę mówiąc, nie chce mi się już tych tłoków wyciągać. Może jeszcze, może jeszcze to zrobię. Zobaczymy w wolniejszym czasie. Progów tutaj też tak naprawdę nie ma. Jedyny próg to jest tutaj wysoko, ale to wiadomo, to jest osad z nagaru, ze spalania. Nie wiem, jeżeli ktoś ma jakąś inną teorię, co tu się mogło zadziać, no obstawiam, że pierścienie. Głowicę tutaj też co prawda pobieżnie oglądałem. Nie, nie, że tak powiem, nie, nie zwracałem na nie jakiejś większej uwagi. Kurczę, będziesz chciała tak stać, nie będziesz chciała tak stać. No mniejsza o większość. No, że tak powiem, nic tu zbytnio nie widać.
Dlaczego miałby on tej kompresji nie mieć? No i przede wszystkim dlaczego on aż tyle oleju palił? No bo naprawdę tej ilości, no turbina myślę, że <laughs> pomimo tego, że jest ona tutaj zaolejona i tak jak mówiłem, ona mocno pluła, no chyba nie byłby w stanie tyle oleju spalić, aczkolwiek niewykluczone, nie wiem, prawdę mówiąc nie znam się aż na tyle, bo to, że potrafię zrobić powiedzmy swap, to nie znaczy, że potrafię te silniki jakoś tutaj kurczę diagnozować tak, no, że tak powiem, na pstryknięcie palców. No ta głowica, czy ona była obrabiana, czy nie była? Czy była kiedyś zdejmowana? Ciężko powiedzieć. Natomiast no tutaj wracając do tego silnika, trochę jestem ciekaw, co tu się tak naprawdę wydarzyło, czy to możliwe. Kurczę, szkoda, że też nie zapytałem, czy ten samochód nagle przestał odpalać i zaczął palić takie duże ilości oleju, czy, czy, czy to jakoś się działo stopniowo. No nie wiem, ciężko, ciężko jest mi to powiedzieć. Tutaj no mówię, nie przyglądałem się temu jakoś specjalnie, ale no pęknięty tłok myślę, że byłoby widać. Aczkolwiek mogę się mylić. E, tutaj takie trochę zaskoczenie, trochę może i nie, jeżeli chodzi o czujnik położenia wału, bo on jest, będzie nam potrzebny, żeby działał obrotomierz. W pierwszym, w pierwszym momencie, gdy zaglądałem pod maskę, wydawało mi się, że tu jest rozwiązanie jak w starszych dwu i pół litrowych V M-ach i w tych trzy jeden V M-ach, gdzie tam po prostu tutaj jak jest ta przystawka, ta kryza do montowania, do przykręcania skrzyni biegów, w niej był montowany czujnik i na kole zamachowym było, było tak naprawdę no pięć nacięć, tak jakby, pięć nacięć i wtedy wystarczyło przykładowo przy takim swapie w Z J czy w W J, jak robiłem, wystarczyło na podzielnicy na kole pasowym B M W zrobić też pięć nacięć i obrotomierz nam działał. Przy przeróbce tego K J dwa osiem, którą robiłem pierwszą w ogóle, znaczy pierwszy K J, którego robiłem, to był właśnie z silnikiem dwa osiem, to był Polift. No tam zakupiłem też dzielnik impulsów, kurczę, czy jakoś tak to się nazywa, czy konwerter impulsów, chyba coś takiego. I pomimo tam możliwości różnych ustawień, nawet dzwoniłem, że tak powiem, po pomoc do tego sprzedającego, że może coś robię źle, może coś mi podpowie. Porozmawiałem z nim, powiedziałem, jakie mam możliwości, jak to mniej więcej działa i też nawet znalazłem informację o tym, że koło foniczne ma pięćdziesiąt osiem zębów i dwa zęby przerwy, czyli w sumie na sześćdziesiąt. No nie udało nam się jakoś tego uruchomić. Było to tak, że po odpaleniu samochodu, czy tam powiedzmy przy gaszeniu samochodu, ten obrotomierz na chwilę pokazywał i później przestawał. No i ja wtedy rozwiązałem to w sposób taki, że zakupiłem nowe koło foniczne i zamontowałem tigiem, delikatnie przyłapałem do koła pasowego na, na przód, tak od czoła.
I, w, i, no i przykręciłem ten czujnik i ten obrotomierz działał. No obrotomierz jest nam tutaj potrzebny, żeby działała chociażby klimatyzacja. No i samo to, że powinien obrotomierz działać. No tutaj na początku myślałem, jak, bo dwa osiem też miało po lewej stronie silnika czujnik wkręcony w blok. Tutaj tak na szybko zobaczyłem, bo tutaj wtyczki akurat były właśnie na, na tym adapterze, bo była tutaj wtyczka od czujnika ciśnienia oleju i właśnie wtyczka od czujnika położenia wału. I ucieszyłem się, że będzie to właśnie tak jak w tych starszych silnikach, czyli że po prostu dam koło pasowe na podzielnicę, zrobię pięć nacięć i będę miał fajnie obrotomierz bez żadnego kombinowania. No w tym przypadku tak się nie da. Spróbuję, spróbuję dać te koło, żeby mi zrobili właśnie pięćdziesiąt osiem nacięć, dwa, dwa zęby przerwy i to myślę, że powinno działać, żeby kurczę już nie rzeźbić tego, żeby tego koła fonicznego nie przykręcać, znaczy no przykręcać, przytwierdzać do koła pasowego. Bo to raz, że wszystko kurczę tam się będzie w to wkręcało, a dwa, że no to tak trochę też i nieestetycznie. Jeżeli chodzi o komorę silnika, no to wygląda to mniej więcej tak. Została ona tutaj wstępnie umyta. Zdemontowałem tutaj sterownik, zdemontowałem też tą wiązkę, która idzie od, kurczę, od tych kostek V M-owskich. Też nie pamiętam jak to tu, znaczy nie pamiętam, nie wiem jak to tutaj jest zorganizowane. W starszych typ, samochodach właśnie Z J czy, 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 czy W J wiązka właśnie była też łączona przez takie wtyczki i zasuwała pod tylne siedzenie za fotelem kierowcy i tam po prostu był sterownik ten, ten V M-owski, który wszystkie właśnie te sygnały z silnika typu właśnie obrotomierz, temperatura cieczy, ciśnienie oleju przekazywał na zegary. Tam, o ile dobrze pamiętam, była komunikacja tylko i wyłącznie po czterech przewodach. Nawet nie wiem dokładnie, na jakiej zasadzie ta komunikacja się odbywała. Nie znalazłem na ten temat informacji, nie było mi to potrzebne. Ogólnie ja się przynajmniej tak nauczyłem i nie wiem, czy inni też tak nie robią, że dubluję czujniki typu czujnik ciśnienia oleju jest zdublowany, czujnik temperatury cieczy jest zdublowany, obrotomierz jest właśnie z oryginalnego czujnika położenia wału i tak to, tak to robię, żeby właśnie wszystkie, wszystkie wskaźniki działały. Też żeby właśnie klima na przykład działała, też jest potrzebny obrotomierz, tak jak mówiłem. I teraz co? Jakie było moje zdziwienie? Zawsze z Z J, z W J, nawet z K J poliftowego wyciągałem silnik w komplecie ze skrzynią. Tak jak tutaj wrzucę parę przybitek, parę zdjęć zrobiłem razem z kolegą, jak żeśmy wyciągali.
I tu się zdziwiłem mocno, ponieważ tutaj mocowania są jak coś na, na wzór Z J W J, czyli na te poduszki okrągłe, które są w pionie montowane. K J poliftowy, a na pewno dwa osiem, miał normalnie okrągłe poduszki, ale na płaskie leżąc. Tak jak to jest powiedzmy w jakimś Passacie, w jakimś B M W. I tam to było dużo prościej wyjąć cały samochód w komplecie. Tutaj niestety ten adapter strasznie nam się opierał o te mocowania. No i tutaj, żeby to wyjąć w komplecie, bo już mieliśmy silnik wiszący, no niestety, ale bezczelnie musieliśmy to obciąć, te mocowania, co akurat tutaj nie wpływa na nic, bo i tak, aby zamocować te poduszki, które ja tutaj będę mocował, czyli poduszki od Transita, i tak będę to wszystko tutaj obcinał. Tutaj będzie przyspawana blacha z góry jakaś powiedzmy pięć milimetrów, żebym mógł zamocować poduszki właśnie te z Transita. No tak mi się wydaje, że będzie najłatwiej. Także no to taka niespodzianka była. Na przykład jeżeli chodzi o wyjęcie, o rozmontowanie silnika ze skrzynią biegów na aucie, no też jest to kurczę mocno przegwizdana sprawa, ponieważ dojście do górnych śrub jest no przegwizdane. Ta skrzynia, ten dzwon skrzyni jest tutaj bardzo wysoko pod tym tunelem. Nie mówię, że się nie da tego zrobić, bo trzeba by było belkę skrzyni biegów odkręcić, opuścić do skrzyni biegów, jest wtedy dojście, no jest gimnastyka, no jest gimnastyka, tak? Nie mała jest gimnastyka, żeby to zrobić i wtedy wyjąć to oddzielnie. Aczkolwiek no ja przyzwyczajony, że można to wyciągnąć w jednym kawałku w poprzednich samochodach i tak samo też w tym kajocie poliftowym. Tutaj podjąłem się tak samo. No zdziwienie było wielkie, gdy się okazało, że nie da się tego wyjąć, no ale już byłem w takiej sytuacji, że teoretycznie można było próbować tą skrzynię odkręcić jeszcze, a z drugiej strony bezpieczniej było nam tutaj po prostu piłą szablastą przyciąć to i wyjąć to w jednym komplecie. To taka, taka przestroga, że jeżeli ktoś będzie chciał sobie właśnie przerabiać przedlifta i będą te poduszki, jak mówię, czyli te okrągłe pionowe, to polecam odkręcić skrzynię biegów na aucie, wyjąć, no skrzynię powiedzmy tam opuścić do kanału, czy, czy, czy nie wiem, czy na podnośniku ktoś to będzie robił. Ja mam i to, i to, aczkolwiek no wygodniej, yy, wygodniej, może nie wygodniej, łatwiej mi jest to robić na kanale, ponieważ mam zamontowane zblocze w suficie i wyciągarkę i wyciągałem to zawsze w komplecie. Tak samo też i tutaj zacząłem to robić, no ale mówię, jest taka niespodzianka, taki fuck up yy, niemały, no i, i chyba lepiej by było właśnie odkręcić najpierw skrzynię, a dopiero później wyciągać silnik do góry.
Yy, o poduszkach mówiłem. Wiązka. Wiązkę zdemontowałem, ponieważ yy, z wiązki, to tutaj, to już chyba na następnym filmiku ogram to, jak ona jest przygotowana, co z niej wycięłem i dlaczego z niej wycięłem. Ogólnie wycinać nie trzeba tak naprawdę nic. Aczkolwiek w praktyce wygląda to w ten sposób, że jeżeli nie poobcinamy tych niepotrzebnych wtyczek, to będzie nam to wszystko, będziemy musieli to wszystko gdzieś tam trytkami czy czymś spiąć, izolację owinąć, no i będą takie buły, będzie to brzydko wyglądało. Ja tutaj postanowiłem właśnie usunąć instalację tak jakby, że tak jakby od wtryskiwaczy, bo jest ona nam zupełnie niepotrzebna. Jest cały pęk, pousuwać wtyczki, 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 a tak, map sensor, czujnik położenia wałka rozrządu, tam chyba, a tak, czujnik ciśnienia paliwa na szynie i, i nie wiem, coś tam chyba jeszcze było. Tutaj pamiętam, że jest taka, kurczę, coś a la pompa wody dodatkowa, ona chyba, jak dobrze pamiętam, ma za zadanie nam yy, stawiać opór, żeby płyn się szybciej dogrzewał, o ile dobrze pamiętam. Jeżeli nie, to, <laughs> to niech ktoś mnie poprawi. No to to wszystko pousuwałem. Tak naprawdę z oryginalnej wiązki. A, no i to oczywiście te wszystkie plastiki, które są na silniku, no bo to kurczę, no makabra to jest. No ja rozumiem, że to przy fabrycznym silniku są te korytka po to, żeby to było tak poukładane, a nie inaczej, no to natomiast przy M pięćdziesiąt siedem będzie nam to strasznie przeszkadzało. Eee, wiązka jest już dosyć cienka, mówię, zostawione są czujnik temperatury, czujnik ciśnienia oleju, czujnik położenia wału i A C switch, czyli załączanie kompresora i czujnik ciśnienia w klimatyzacji. To są jedyne wtyczki, jakie tutaj z tej wiązki zostają. No i plus oczywiście te wtyczki, które idą na skrzynię biegów. Tutaj też no po prostu muszę to wyczyścić. Używam, chodzi mi o tą rdzę, używam, to się nazywa chyba Anet. To jest jakiś neutralizator rdzy. Także tym tutaj tą rdzę odczyszczę. Zamaluję to oczywiście podkładem szarym. I w ten sposób to będzie już później dalej składane. No tutaj jeszcze trochę będę musiał porządek w tych przewodach zrobić. To jest, no wiadomo, linka od gazu. Też, też nie zajrzałem, jak jest tam pedał. Czy tutaj z tego czujnika było? Ta linka pociągała tutaj za ten czujnik i to był potencjometr od gazu? Chyba tak, bo tutaj żadnego oporu ta linka nie stawia. No jest to nam w zupełności niepotrzebne. Tutaj tą, yy, tą, ten otwór po tej lince otwornicą trochę powiększę, niewiele, ale trochę powiększę, żeby wpuścić wiązkę sterownika M pięćdziesiąt siedem, ponieważ ten sterownik M pięćdziesiąt siedem nie jest hermetyczny, nie może tutaj zostać w kabinie bez żadnej obudowy. A znowu jakakolwiek sensowna obudowa zajmuje miejsce, którego no tutaj aż tak wiele nie ma. No fakt faktem dałoby się to gdzieś tutaj umieścić w sensownym miejscu, ale kurczę, no jakoś skrzynkę elektryczną montować, to, to będzie to wyglądało jak przez okno.
I to chyba tyle na dzisiaj, tak mi się wydaje. Kurczę, mówiłem, że będę wrzucał przynajmniej co tydzień filmik, no niestety robię to po godzinach, po pracy swojej, godziny mam nienormatywne. Czasami kończę o szesnastej, czasami kończę o osiemnastej, tak jak dzisiaj też skończyłem późno, teraz tutaj dogrywam to. Weekendami wiadomo różnie jest, troszeczkę się tutaj pracuje, troszeczkę jest obowiązków przy domu, jak to na wsi. No nie zawsze na to starcza czas. Ponagrywałem trochę materiałów i dzisiaj postaram się to posklejać do kupy i wstawić. I myślę, że realnym będzie jeden bądź dwa jakieś filmiki w miesiącu. No to, to, to będzie chyba tak najbardziej realne. No teraz to, teraz to już tak stricte postaram się, znaczy postaram się na pewno, będę nagrywał stricte filmiki już właśnie z ubierania tego M pięćdziesiąt siedem w osprzęt Jeepa. Co zrobić, jak zrobić, żeby to przykręcić, żeby to nie kolidowało. No i później już właśnie z montażu. Też nagram oddzielny filmik, jak trzeba spreparować wiązkę od M pięćdziesiąt siedem. I uwierzcie mi, jest to dziecinnie proste, żeby to działało standalone. No wiadomo, trzeba sterownik zmodyfikować, oprogramowanie. No w zasadzie to wystarczy wyprogramować E W S i powyłączyć wszystkie ekologie, żeby to działało. No ja mam tutaj troszeczkę soft inaczej zrobiony, bo mam też podniesione, podniesione obroty biegu jałowego, żeby były troszeczkę wyższe. No i żeby tam sterownik nie szukał komunikacji z A B S-em i z innymi bajerami, żeby nie sypał błędami, to, to, to tutaj mam taki sofcik i tak to działa. Też w międzyczasie tutaj troszeczkę walczę z tym moim, z tym moim L dwieście. Tutaj mam poważny problem, kurczę, z wyciągnięciem tych tulei. Tą jedną to już pamiętam, że przy demontażu udało mi się wyrwać samą gumę, została tylko ta zewnętrzna tuleja. I tutaj jest cała tuleja gumowa metalowa. I kiedyś kupiłem taki zestaw strasznie zachwalany przez y, przedstawiciela handlowego do wyprasowywania tulei na aucie, ale powiem Wam szczerze, nigdy nie udało mi się żadnej tulei na aucie tym zestawem wyprasować, bo o ile te cięższe pręty gwintowane po prostu jakoś tam się kosiły bądź się urywały, o tyle te grubsze, tak jak tutaj powiedzmy ten mam wkręcony, <laughs> bardzo duży skok gwintu, to wyobraźcie sobie, że ta, w tej nakrętce obrócił się gwint, no i jest kopa. Także będę tutaj, tamtą tulejkę mam o tyle łatwiej, że nie ma tej gumy, to po prostu wezmę lisiczką, postaram się podejść, żeby tą tuleję naciąć przynajmniej w dwóch miejscach i ją jakoś wybić. Tutaj nie wiem, pewnie będę musiał tą gumę jakoś wypalić, żeby też została mi sama tuleja, ponacinać i wybić, co też nie będzie proste, no bo ta lisiczka jednak jest długa. Podejście jest tutaj słabe, bo tak z przodu nam przeszkadzają tamte mocowania. Z tyłu tutaj mamy skos, no jakoś, jakoś po prostu będę musiał Zwalczyć to, żeby to założyć. Jeżeli już te, te dwie ostatnie tuleje wymienię, to wtedy będę mógł postawić, znaczy skręcić to całe przednie zawieszenie, postawić to na kołach, żeby było już na czterech kołach. Bo wahacze mam wszystkie wypiaskowane, wymalowane, wszystkie tuleje gumowo-metalowe pozmieniane, sworznie pokupywane mam nowe. Tak naprawdę skręcać to, stawiać na koła i wtedy będę już mógł sobie nagrać filmik właśnie z przymiarki silnika, jak zrobić mocowania silnika do tej ramy. No i tam troszeczkę też będzie pogadanki, co zmodyfikowałem, po, powrzucam numery części, powiem, gdzie popełniłem błąd albo co teraz bym zrobił inaczej, żeby było dobrze. No i jakoś powoli, powoli do przodu. No jeszcze się troszeczkę zejdzie, no ale tak wygląda, yy, tak wygląda robienie swoich aut. <laughs> Wiadomo, zawsze na końcu i zawsze jest coś ważniejszego, żeby to zrobić. Póki co pozdrawiam, życzę miłego oglądania, a jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, kurczę, co z tymi tulejkami zrobić, żeby było łatwiej, szybciej i przyjemniej, to bardzo będę wdzięczny za komentarz. Pozdrawiam.